Czy można lepiej widzieć, kiedy jest ciemno? Na pewno nieuzbrojonym okiem jest to bardzo utrudnione. Ale przecież istnieją urządzenia, które pomogą nam dobrze widzieć w ciemności. Takimi urządzeniami są nokto i termowizory. I o tych urządzeniach będzie to wideo. Na początek jednak przypomnę Wam, że aby być na bieżąco z wszystkim tym, co dzieje się na naszym kanale YouTube, wystarczy, że go zasubskrybujecie. Oczywiście informacje o tym, czym jest termowizja i noktowizja, będą bardzo ogólnikowe. Nie będę tutaj przecież Wam przedstawiał procesów fizycznych, ani używał górnolotnych określeń naukowych. W tym filmie dowiecie się, czym są noktowizory i termowizory, zobaczycie, jak pracują, spróbujemy porównać obraz, który oferują użytkownikowi. A czego się nie dowiecie? Na pewno nie dowiecie się tego, które z tych urządzeń jest lepsze, ponieważ mają one tak naprawdę różne przeznaczenia. Na początek kilka informacji o tym, czym są nokto i termowizory. Jako pierwszy noktowizor, a będzie to model Bushnell Equinox Z3. Noktowizory to urządzenia, które wykorzystują światło szczątkowe, na przykład światło emitowane przez gwiazdy bądź księżyc. Takie światło zbierane jest przez obiektyw i następnie kierowane jest na fotokatodę. Na tejże fotokatodzie zwiększana jest ilość elektronów, które trafiają następnie przez specjalną tubę na iluminator. Przez ten iluminator obserwator może prowadzić obserwację obiektu. Noktowizory dzielą się na dwie kategorie. Noktowizory pasywne, które nie potrzebują wzmacniania światła, a także noktowizory aktywne jak ten, które wyposażone są w iluminator światła podczerwonego. Światło podczerwone, które emitowane jest przez iluminator podczerwieni, odbija się od obiektów i przez obiektyw trafia na fotokatodę. Następnie trafia na wyświetlacz, dzięki czemu obraz jest jaśniejszy i bardziej wyraźny. Natomiast jeżeli stosujemy włączony iluminator podczerwieni, osoba posiadająca inny noktowizor i prowadząca obserwację zobaczy to światło i wówczas możemy zdradzić naszą pozycję. Tego typu noktowizory posiadają również możliwość niewielkiego przybliżenia, ten akurat trzykrotnego. Mają również możliwość rejestracji obrazu na zdjęciach, a także na filmach. Zasilane są, tak jak ten, na przykład bateriami 3A, potocznie zwanymi paluszkami. Niektóre noktowizory posiadają wbudowane akumulatory. No to przechodzimy do termowizorów. Ja tutaj mam termowizor Hikmicro Lynx LC06. Termowizja, którą wykorzystuję to urządzenie, jest to proces obrazowania w paśmie średniej podczerwieni. Dzięki temu zyskuje się możliwość rejestrowania promieniowania cieplnego emitowanego przez ciała fizyczne w zakresie temperatur spotykanych w warunkach codziennych. Termowizory nie wykorzystują żadnego dodatkowego oświetlenia. Takie termowizory jak ten również mają możliwość rejestracji obrazu za pomocą zdjęć i filmów, mają również możliwość niewielkiego przybliżenia. Ten akurat ma możliwość maksymalnie czterokrotnego przybliżenia obiektu, zasilany jest wbudowanym akumulatorem. Demonstrację obrazów w tych urządzeniach zaczniemy od noktowizorów. Najpierw zobaczcie, jak wygląda człowiek w odległości 25 metrów w noktowizorze z włączonym i wyłączonym iluminatorem podczerwieni.
Teraz zobaczcie, jak będzie wyglądał większy obiekt, czyli samochód w odległości około 50 metrów w noktowizorze z włączonym i wyłączonym iluminatorem podczerwieni. Teraz zobaczcie, jak będzie wyglądał człowiek w termowizorze w odległości 25 i 50 metrów. Teraz zobaczcie, jak wygląda człowiek w odległości 25 metrów, który prowadzi obserwację przez noktowizor z włączonym iluminatorem, widziany z innego noktowizora. Teraz zobaczcie tego samego człowieka, który prowadzi obserwację przez noktowizor z włączonym iluminatorem podczerwieni, który jest obserwowany przez termowizor. Teraz odwróćmy sytuację, czyli zobaczymy człowieka z odległości 25 metrów, który prowadzi obserwację za pomocą termowizora i jest obserwowany przez noktowizor z włączonym iluminatorem podczerwieni. I czy tenże człowiek zdradza swoją pozycję? Zobaczcie teraz, jak w termowizorze wygląda człowiek prowadzący obserwację za pomocą noktowizora z włączonym iluminatorem podczerwieni. Mam nadzieję, że chociaż trochę przybliżyliśmy Wam urządzenia, jakimi są noktowizory i termowizory. Zobaczyliście różnicę pomiędzy obrazem, jaki oferują użytkownikowi. Teraz już wiecie, czego możecie się po nich spodziewać i jakie są między nimi różnice. Ale to Wy teraz zadecydujecie, które z nich będzie dla Was bardziej przydatne. A ja na końcu oczywiście przypominam Wam o odwiedzaniu naszych mediów społecznościowych. Zaglądajcie na nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter.